Dobraintegracja.pl z tej strony, witam serdecznie. Chcę Wam pokazać bardzo fajne miejsce. W 2011 roku powstała pierwsza w powojennej historii polska wieża widokowa. Słuchajcie, pod nami tutaj widać Ciemny Jar. No, co takiego jest ciekawego w tej wieży? No, poza tym, że jest made in Poland, a wszystkie pozostałe tutaj w Sudetach Środkowych to są jeszcze wieże wybudowane przez Niemców. To widok z niej jest bardzo ciekawy. Oczywiście kamera tego nie jest w stanie Wam oddać. Tu trzeba po prostu być i zobaczyć ten wspaniały widok. A różnica jest zasadnicza. Po prostu jesteśmy wysoko, ale jesteśmy cofnięci od serca gór. I dlatego mamy te góry jak na dłoni. Pozostałe wieże są bezpośrednio w samych górach. I moim zdaniem ten widok absolutnie nie jest tak imponujący. Słuchajcie, no my oczywiście tutaj prowadzimy grupy do góry, bo tu jest bardzo fajna trasa rowerowa. Wyjeżdżamy tu na rowerkach, na trejkach, czyli tych trzykołowcach. Wychodzimy tu z grupami, z kijkami Nordic Walking. Także jak jesteście na miejscu, tutaj w Sudetach Środkowych, można do nas zadzwonić i dopasujemy atrakcję, dopasujemy tak wycieczkę, żebyście mogli tą wieżę zwiedzić. Ale to z nami, możecie też sami oczywiście przyjść tutaj, zapraszam, bo mało ludzi tu przychodzi, bo tak jak powiedziałem, wieża została oddana w 2011 roku i no niewiele osób o niej wie. Nie w tych najnowszych informatorach już jest, ale w większości jeszcze tych informacji nie ma odpowiednio dużo, czy to w internecie, czy w informatorach i z tego powodu tak piękne miejsce odwiedza nadal niewiele osób. Bo tutaj mamy widok na stolicę Gór Sowich, Bielawę. Dalej mamy Ślężę. No i dalej Wrocław. Tu z ciekawostki, taka ciekawostka. Ja stąd widzę to wyraźnie, natomiast nie wiem, czy ta kamera to odda. Stąd widać we Wrocławiu wieżowiec Sky Tower. No chyba jeden z najwyższych budynków w Polsce, jak nie najwyższy. Ja może tak nieładnie palcem, ale pokażę, gdzie on się znajduje. O! W tym miejscu widać ten Sky Tower bardzo delikatnie. No przy dobrej pogodzie za każdym razem go można zobaczyć. Tutaj jeszcze widok na stolicę Gór Sowich, Bielawę.
Przesuwamy się ciemnym jarem w stronę Gór Sowich. Mamy Górę Słoneczną, Górę Rymarz, tam gdzie jest nasza stacja narciarska i nasze centrum szkolenia snowboardowo-narciarskie. Także zobaczcie, jak to jest pięknie. Słuchajcie, naprawdę warto tu przyjść. Warto tu przyjść. Bardzo mądrze została przemyślana ta wieża, w sensie bardzo mądrze zostało dobrane miejsce. Ja wam powiem tak, ja w górach spędzam masę czasu i nie tylko w Polsce, również w Europie. I powiem wam, że no, ten widok naprawdę jest wyjątkowy i trzeba to miejsce odwiedzić. Każdy, kto kocha góry, musi to miejsce zobaczyć. Dobraintegracja.pl, polecamy się. Do widzenia.